Jezus powiedział do ludu: ja jestem chlebem życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Powiedziałem wam jednak, widzieliście mnie, a przecież nie wierzycie. Wszystko, co mi daje Ojciec, do mnie przyjdzie, a tego, który do mnie przychodzi, precz nie odrzucę, ponieważ z nieba zstąpiłem nie po to, aby pełnić swoją wolę, ale wolę tego, który mnie posłał. Jest wolą tego, który mnie posłał, abym nic nie stracił z tego wszystkiego, co mi dał, ale żebym to wskrzesił w dniu ostatecznym. To bowiem jest wolą Ojca mego, aby każdy, kto widzi Syna i wierzy w Niego, miał życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Sprowadzono świętego Floriana w jego relikwiach do Polski, dlatego że w dwunastym wieku brakowało nam relikwii. Wojciecha zdążył nam ukraść Brzetysław w jedenastym wieku, a na kanonizację Stanisława trzeba było czekać do wieku trzynastego. Był więc nieurodzaj na relikwie w Królestwie Polskim w wieku dwunastym. Ale szczęśliwie się złożyło, że ówczesny biskup krakowski znał się z papieżem. Niejaki Getko miał ponoć spotkać na studiach gdzieś za granicą, na którymś z europejskich uniwersytetów Ubalda, który potem stał się Lucjuszem trzecim. I wówczas, kiedy się poznali na studiach, jak chce podanie, legenda, tradycja, mieli sobie obiecać, że którykolwiek z nich, jeśli do czegokolwiek w kościele dojdzie, to temu drugiemu będzie pomagał. No i kiedy Lucjusz trzeci został papieżem, to pomny tej przyjacielskiej umowy miał zapytać listownie swojego przyjaciela Getkę, czy mu czego nie brakuje na krakowskim biskupstwie. I Getko wtedy odpisał swojemu przyjacielowi, że nie brakuje mu wiele, ale przydałyby się jakieś porządne relikwie w Krakowie. No i wysłał delegację do Rzymu i papież w imię tej przyjaźni Lucjusz trzeci chciał ponoć podarować najpierw relikwię świętego Wawrzyńca. Ale kiedy otworzono sarkofag, to święty Wawrzyniec miał się obrócić plecami mało grzecznie do polskiej delegacji, tak mówi legenda. Więc otworzono sarkofag ze świętym Szczepanem, który zachował się równie mało sympatycznie. No i kiedy polska delegacja się zmartwiła, to spod jakiegoś grobu obok miała się wysunąć koścista ręka z kartką, na której złotymi literami było napisane: Ego Poloniam ibo, ja pojadę do Polski. I tak święty Florian, męczennik z początku czwartego wieku, sam miał się zgłosić na tę wyprawę.
Legenda oczywiście bardzo sympatyczna, można się uśmiechnąć do niej, ale w ten sposób święty Florian pomaga nam usłyszeć dzisiaj to, co Pan Bóg ma nam do powiedzenia. A myślę, że dzisiaj potrzebujemy usłyszeć, i dobrze by, przynajmniej dobrze by było, żebyśmy usłyszeli z tej dobrej nowiny jedno zdanie. Jest wolą tego, który mnie posłał, abym nic nie stracił z tego wszystkiego, co mi dał. Czasem sobie w życiu stawiamy pytania, kim jesteśmy, ile jesteśmy warci. Czasem mniej lub bardziej dramatycznie zadajemy pytania, po co w ogóle jesteśmy, istniejemy. A to zdanie odpowiada na te wszystkie pytania. Jesteś darem, który Ojciec dał swojemu Synowi. Jesteś częścią tego wszystkiego, co Bóg złożył w ręce swojego jednorodzonego Syna. I jest Jego wolą, aby Syn nic z tego nie stracił, a więc także Ciebie. Tak jesteśmy też, mamy być darem dla siebie nawzajem, ale najpierw jesteśmy darem Ojca dla Syna. Kilkukrotnie w Ewangelii Janowej ta prawda powraca, kiedy Jezus mówi: Ojciec dał mi wszystko w ręce. Wszystko, wszystko dał mi Ojciec mój. Spróbujmy dzisiaj to zdanie dobrej nowiny, to jedno zdanie, jakoś podsunięte nam kościstą ręką świętego Floriana, wziąć ze sobą jeszcze na osobistą modlitwę i zobaczyć, czy, czy to zdanie coś robi z naszym patrzeniem na nas, na nasze życie. Kim jesteś? Jesteś tym, kogo Ojciec podarował Synowi. Jesteś darem Ojca dla Syna. Amen.